Witam ze Świerk, Świerków, Świerków, ze Świerk. Miejsca, z którego rozpocznę kolejną wyprawę na szczyt Góry Włodzickiej, czy też Włodzickiej Góry. Zapraszam. Wycieczkę rozpocznę z parkingu, który znajduje się przy drodze 381 relacji Kłodzko-Wałbrzych. Otóż z tego parkingu. Ale zanim wyruszę w wędrówkę, może spojrzymy na kilka interesujących tabliczek, które tutaj są przymocowane na drzewie, bezpośrednio przy drodze. Przepraszam za nie najlepszą jakość dźwięku, ale tuż za mną jest ruchliwa droga, więc co chwilę jakieś auta przejeżdżają. Świerki Dolne, stacja kolejowa, 519 metrów nad poziomem morza. To jest to miejsce, gdzie jesteśmy w tym momencie. I jeszcze mamy tu jedną tabliczkę. Góry Sowie. Może będzie trochę widać. A jest dość wysoko przymocowana. I jeszcze tutaj widzę jest kod QR. Również ojej, poniżej. Bo ta ławka dosyć wysoka była. Jeszcze mamy kod QR, który można sobie zeskanować telefonem i od razu nas przeniesie w odpowiednie miejsce. O, proszę bardzo. I jeszcze jedna tabliczka, tym razem dotycząca już samej wieży widokowej na Włodzickiej Górze z logiem gminy Nowa Ruda. Oto ona. Na poprawę wydajności, czy też jeśli troszeczkę spadnie siła w nogach, coś ciepłego do wypicia na miejscu na górze już i dwa owoce również, jeśli trzeba będzie uzupełnić tak zwane kalorie. To co, ruszamy! No i kieruję się z parkingu ze Świerk no, w kierunku szlaku zielonego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj przy głównej drodze jadąc z Kłodzka do Wałbrzycha mamy duży, duży znak, duży billboard informujący o wieży widokowej.
Widać, że stacja kolejowa w Świerkach jest w jakimś remoncie. Mnóstwo palet, na których są jakieś kostki, płyty, krawężniki i inne tego typu rzeczy. Dojdziemy do stacji kolejowej. Poszukamy naszego zielonego szlaku na Górę Wodzicką, czy Wodzicką Górę. Może umówmy się, że zatrzymamy się przy terminologii, która jest wszędzie, wszędzie obecna, czyli Włodzicka Góra. Jestem w posiadaniu starej mapy sprzed 40 lat o nazwie Góry Sowie, na której jest użyte jest sformułowanie Góra Włodzicka. Nie wiem, skąd taka różnica, z czego to wynika. Nie będziemy się teraz tym przejmować. Jesteśmy na stacji kolejowej w Świerkach. Kierujemy się na drugą stronę. Przejdziemy może tutaj na peron. To taka mała ciekawostka, jeśli chodzi o tą stację tutaj kolejową i tą miejscowość. O, tam na wprost, może będzie widać. Znajdują się dwa tunele kolejowe. Oczywiście czynne tunele kolejowe, którymi codziennie jeżdżą pociągi relacji Kłodzko-Wałbrzych, Wałbrzych-Kłodzko. Oczywiście tylko szynobusy, niewielkie składy, ale dość często. Tu mamy drugi tor. To jest kierunek do Wałbrzycha. Natomiast jeśli się obrócę, to będziemy mieli kierunek w kierunku Kłodzka. No i tak to wygląda. Taka niewielka stacja. Dobrze zlokalizowane, bo tuż obok mamy parking. Skąd wyruszyliśmy, no jest główna droga, główna szosa Kłodzko-Wałbrzych. Przeprawiłem się przez stację kolejową w Świerkach na drugą stronę. Mamy tutaj jakąś informację na temat szlaków. Mamy czerwony, zielony i żółty, strzałka w bok. Kierujemy się zgodnie z tym, co jest na tym słupie.
No i tak wygląda marsz w tej początkowej fazie, tuż za stacją kolejową w kierunku Wodzickiej Góry. Jak na razie nasz szlak jest dobrze oznakowany, więc nie powinniśmy się zgubić. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na taką wyprawę na pewno warto założyć nieprzemakalne obuwie, odzież. Jest stosunkowo mokro w godzinach porannych. Jest glina, więc jest ślizgo. Na pewno przyda się coś. Na pewno przydadzą się jakieś obuwie o dobrym protektorze, które nie będą nam się ślizgały. Jest dość wąsko miejscami, jak na przykład tutaj. Udało się wejść na pierwszą górkę. W zasadzie na jej część. Przed nami wejście do lasu. Przy okazji wędrówki na Wodzicką Górę mamy okazję podziwiać wspaniałe widoki, krajobrazy. W trakcie marszu na szczyt trafiamy na taką dziwną konstrukcję w środku lasu, prawdopodobnie z betonu, z żelbetonu. Potężna konstrukcja, prawdopodobnie z czasów II wojny światowej. Nie będę zapuszczał się do środka, bo nie ma na to teraz czasu. Wygląda na bardzo solidną. Widać, że piętno czasu odbiło się dosyć poważnie. Wystające druty z każdej strony. Okazuje się, że szlak przebiega tuż obok tej konstrukcji. Jakoś nie mogłem się oprzeć, żeby zrobić jeszcze kilka ujęć tej tajemniczej konstrukcji.
Tu mamy takie dwa filary jeszcze u góry. I takie kawałki muru z kamienia i takie dwa grube, bardzo grube pręty. A to miejsce, które widzimy w oddali, a te, które również pokazywałem Wam wcześniej, to są, jak się okazuje, ruiny kamieniołomów. Po drodze mijamy rozdroże pod Włodzicką Górą z licznymi tutaj tabliczkami, z kierunkami i z najważniejszą, która mówi nam, że na Włodzicką Górę mamy jeszcze 5 minut drogi. Mamy jeszcze jedną tabliczkę, chyba nie będzie jej widać. Jest dość wysoko, a myślę, że widać. Także to mamy 5 minut jeszcze drogi na Włodzicką Górę. Od rozdroża pod Włodzicką Górą, którą mieliśmy przed chwilą, kontynuujemy wejście już innymi szlakami. Kontynuujemy wejście szlakiem zielonym, którym idziemy od początku, oraz niebieskim, który złączył się właśnie na rozdrożu pod Włodzicką Górą. Pomału ukazuje nam się wieża. Pomału ukazuje nam się wieża na Wodzickiej Górze. Akurat ten ostatni etap wejścia wydaje mi się być najłagodniejszym, najrówniejszym, a jednocześnie najsuchszym z całego podejścia. Jest dość sucho, szeroko. Korzenie, które wystają, nie są jakimś większym problemem. Tu mamy jeszcze jakieś tabliczki po prawej stronie. Pójdziemy je zobaczyć. O, tabliczki oddalone troszeczkę od wieży. Informują nas, że jesteśmy na szczycie góry. Proszę bardzo. Włodzicka Góra. 752 metry nad poziomem morza.
I pomalutku dochodzimy do wieży widokowej na górze, na Włodzickiej Górze. Wita nas tablica informacyjna. Nazwa projektu Czesko-Polski Szlak Grzbietowy, część wschodnia. Tak to wygląda. Idziemy dalej. Tu mamy jeszcze jedną tabliczkę. Są dokładne koordynaty do GPS-a. No i tak to wygląda wokół wieży. Mamy ławeczki z oparciami. Widzę, że jest również palenisko. Element nieodłączny tego typu krajobrazu. Nieco skromniejsze niż w innych szczytach w okolicy, no ale jest. Tak to wygląda. A tak się prezentuje wieża widokowa u podstawy, a tak u góry. Wejdziemy pod zadaszenie. Zobaczymy, co mamy w środku. Musimy obejść całą wieżę, żeby wejść do środka. Wejście jest tylko z jednej strony. Obiekt oczywiście monitorowany. Wita nas dość sporo różnych informacji. Między innymi taka jak tutaj. Na trasie widokowym jednocześnie może przebywać maksymalnie 10 osób. Podczas burzy przebywanie na wieży jest i w jej okolicach wzbronione. To również. Tu mamy regulamin i taka sama tablica, którą mieliśmy okazję oglądać wcześniej, ruszając z parkingu w Świerkach. Mamy tutaj monitoring. Nie wiem, czy on jest dostępny gdzieś w internecie. W każdym razie warto sprawdzić i poszukać. No, oczywiście kosz na śmieci przepełniony. O, dość dużo miejsca.
Mamy kijki, mnóstwo kijków. Odstawimy termos, nie będzie już potrzebny w tym momencie. O, mamy wodę. Mamy pięknie, pięknie zwiniętą rozpałkę. Mamy nawet zapalniczkę. O, takie miejsce się chwali. Muszę wam przyznać, że pierwszy raz widzę coś takiego. Taka mała paletka. A na niej woda. No i coś do rozpalenia ogniska. Gratuluję pomysłu. Idziemy dalej. I dochodzimy z powrotem do wejścia na wieżę. Wchodzimy na wieżę. Typowo jak na tego typu wieżach kręte schody. Dość ciasno. Tak naprawdę wejście jest na jedną osobę. Ale spokojnie dałoby się minąć z osobą schodzącą z góry. Mnóstwo stopni. Echo. O i tu nas wita taka drabinka, po którą wejdziemy na taras widokowy. Mamy tak naprawdę kilka stopni. I wchodzimy. Jeżeli ktoś wchodzi z plecakiem tak jak ja, musi się troszeczkę pochylić, bo jest dość ciasno. No tu mamy taką informację. Schody drabiniaste, schodzenie tyłem. Myślę, że ma to sens. Jesteśmy na miejscu. O, malutko, malutko miejsca. Mała wieża. Mały dziedziniec widokowy. Tak naprawdę dla kilku osób tylko. Piękne płyty z piaskowca czerwonego. Wychylimy się. Spojrzymy, co mamy na dole. Tu mamy jeden kierunek. Las. Tu mamy coś takiego.
O, tam na wprost może będzie widać. Mniej więcej na środku. Mamy Wielką Sowę, jej szczyt, wieżę widokową i obok nieco wyższą konstrukcję maszt GSM. Idziemy dalej. Tu mamy palenisko widziane z góry. O, tam może będzie troszeczkę widać tunele kolejowe, o których mówiłem wcześniej. Tu mamy daleko w oddali mamy miejscowość Głuszyca, Świerki, Góry Wałbrzyskie. Tu mamy góry Sowie. Kierunek na zachód mamy niestety zamknięty przez drzewa świerkowe, które nam zasłaniają widok w kierunku na Śnieżkę, w tamtą stronę. No niestety drzewa są wyższe od wieży, więc widok jest niemożliwy. Kierunek jest zasłonięty. Tutaj również w kierunku na południowy zachód też nic nie widać. A tu mamy konstrukcję dachową. Tak to wygląda. Próbujemy zejść. Zgodnie z informacją, którą mamy tutaj, zejdziemy tyłem, żeby było łatwiej. No, zejście nie wydaje się jakoś szczególnie trudne. I drabinka pokonana. Schodzimy po schodach na dół. Pokażę Wam jeszcze jedno ciekawe miejsce, które znajduje się niedaleko wieży, a mianowicie krzyż z punktem widokowym, który jest niedaleko wieży. Zaraz tam pójdziemy. Ale najpierw zejdźmy na dół.
Aha, jeszcze jedna informacja. Taras widokowy, na którym byliśmy, znajduje się na wysokości 15 metrów, czyli dość wysoko. Jesteśmy na zewnątrz. Tam pójdziemy zaraz obejrzeć krzyż. Rzućmy jeszcze okiem na tego typu konstrukcję. Co to jest? Jakaś klatka. Jakaś klatka przewrócona chyba. Albo schowek na coś. Nie mam pojęcia, co to może być. To jest jakaś klamka. Ktoś to chyba porzucił. I tak leży. Tak z grubsza przedstawia się wieża na Górze Włodzickiej. Pójdziemy jeszcze zobaczyć tutaj. Z tego co pamiętam, podczas mojej pierwszej wizyty tutaj była tutaj toaleta, ale z toalety chyba niewiele już zostało. Tak, oczywiście. Tu prawdopodobnie była toaleta. Tuż po otwarciu wieży w 2018 roku miałem okazję tutaj być i tutaj w tym miejscu była toaleta drewniana. I pozostało po niej tak naprawdę tylko tyle, czyli kupa desek. Komuś to najwyraźniej bardzo to przeszkadzało i toaleta nie mogła tutaj stać. A nad progiem wejściowym do wieży mamy jeszcze taką informację wykonaną w piaskowcu. Odbudowa wieży widokowej na Górze Włodzickiej, 6.10.2018 rok, realizacja Henryk Michał Fugowscy. No i tak to wygląda z tej strony. Oczywiście na wieży nikogo nie ma. Wchodząc tutaj na górę, zastanawiałem się, czy da się tutaj wjechać rowerem, natomiast tak naprawdę nikogo nie widziałem podczas mojej wędrówki, żadnego pieszego. Co nie oznacza, że się nie da. Jest jakiś człowiek, który prowadzi rower, ale to raczej chyba nie jest turysta, tylko ktoś, kto mieszka niedaleko. No jak wspomniałem wcześniej, jesteśmy przy krzyżu, na takim tarasie widokowym tutaj.
Dojście na ten taras to jest tak naprawdę kwestia kilku minut. Jest bardzo blisko. Jest dość blisko, jest ślizgo tutaj strasznie, jest mnóstwo, mnóstwo liści. Dojście od strony Wodzickiej Góry, tu od wieży, to jest kwestia kilku minut. Szlakiem niebieskim i zielonym. I co mnie tu najbardziej urzeka, to jest widok. Wspaniały widok. Piękna panorama na świerki. Na świerki i na miejscowość, która jest nieco wcześniej, czyli na Ludwikowice Kłodzkie. Bardzo mi się tu podoba. Widoki nawet ładniejsze jak z tarasu widokowego na wieży Wodzickiej. Wspaniałe, naprawdę wspaniałe widoki. Mamy tutaj ławeczkę, możemy usiąść i podziwiać widoki oraz bardzo, bardzo okazały, bardzo, bardzo okazałego buka, potężnego buka z wygrawerowanymi różnymi inicjałami. Buk jest potężny, jak widzicie. Imponuje wielkością, może nie jest jakoś specjalnie wysoki, ale jest potężny i rozrośnięty na dole. Możemy sobie usiąść u boku buka i podziwiać z ławeczki widoki w kierunku pasma Gór Sowich, Świerk, Ludwikowic Kłodzkich. No i tak wygląda krzyż. Pomalowany na biało, cały drewniany. I taka solidna, solidna podstawa, przymocowany na takie opaski, takie obejmy. A nieco poniżej mamy jeszcze jeden taras widokowy, a właściwie miejsce z ławeczkami, bo tak naprawdę stamtąd już chyba niewiele będzie widać. Są ławeczki, jest jakieś ogrodzenie niewielkie, więc idąc od strony Ludwikowic można podejść najpierw tam, a następnie przyjść tutaj. No i wracam z krzyża, z tarasu widokowego z powrotem na Górę Wodzicką w okolice wieży. Tym razem od tej strony. Chodzi na to, że turystów nie ma. Oczywiście poza jednym.